Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ja jestem SpaceGuy 40, ze mną jest Dawol 1.
Siema.
Dzisiaj odcinek z Bed Wars Challenge z naszej serii. Dzisiaj challenge bez shifta, że musimy grać bez shifta, sama nazwa na to wskazuje. Jeszcze przed rozpoczęciem odcinka chciałem zaprosić was na kanał Dawola, zostawieniu łapki w górę, subika z dzwoneczkiem, wbiciu naszego Discorda.
Link w opisie będzie na pewno.
Tak, i do kanału, i do Discorda. O czymś jeszcze mogłem powiedzieć? O niczym. Chyba to tyle. Także...
I jeszcze jedno.
Tak. Tak. I no, robię cięcie i widzimy się w rundzie. Dobra, jesteśmy już w rundzie. Aha.
Mniam.
Ciekawe.
Pouczające.
Górnik by się wkurzył. <laughs>
Nie no, kurde, w następnym odcinku powiem, żeby napisali górnie w komentarzach. Teraz się.
To jest Ęć. Co jest?
Dobra, dobra, lecimy. Jezu, myślałem, że już nie zniszczymy.
<laughs> No to jest tak najgorsze, bo tak nie trafia... Najgorsze jest, jak nie trafiasz w łóżko, jak chcesz niszczyć je.
No. Dobra, Maciek, mam pomysł.
Nie mam TNT.
Tak to. A ja mam jedno, więc bierz sobie drugie. Bierz sobie drugie, bo inaczej nie stracimy dużo HP, ale coś dolecimy. Więc dwa plusy są tego, tu musisz dobrze wycelować. Masz już TNT?
Mam.
To ja kładę i lecimy tam na drzewo.
No dobra.
Gdzie ty jesteś? A.
Ty na jedno, ja na drugie.
I teraz... A, czekaj, chodź teraz do szarych, bo czerwoni mają budowane łóżko. Dawaj, kładź TNT.
Szary. Szary, szary. Dobra, dawaj.
Kładź TNT.
No nie, zginął od wysokości. Co? Aj, zaraz, nie, w sumie co? Jak? Jakim cudem?
To jest akurat duży fall damage.
Żółty do nas, żółty do nas, skacz, skacz, my nie mamy obudowanego łóżka.
Okej. Okej, spokojnie. O fuck. Nie wiem, co chłop robi nawet. Co? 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 Co ziomuś robisz? Co? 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 Co?
O nie, ja shifta przecież nie mam, już chciałem tak stawiać.
Czekaj, właśnie mówiliśmy na początku, bez jakiego gramy challenge'a?
No tak, mówiłem.
XD. O.
Nie, zaraz, czy ja mówiłem?
Dobra, to teraz gramy bez shifta.
Dobra, ważne, powiedzmy, gramy bez shifta.
Challenge.
Tak.
Moment, mam TNT i możemy lecieć.
Dobra, lecimy do żółtych. Dawaj.
O. Na drzewo najpierw.
Dawaj. Nie, tam ja lecę.
Na drzewo, o. Ale mam jedno TNT.
Dobra, dawaj, ja mam dwa.
Ale poleciałem na drzewo.
A gdzie ty poleciałeś w ogóle?
Na drzewo. Ło, uważaj. <laughs> Widziałem to. Co, ty nie zginąłeś?
Chłop tak się zesrał. Co? I to ty nie zginąłeś?
Bo u mnie ty zniknąłeś, myślałem, że cię zabili.
A. <laughs>
Maciek, Maciek, chłop ci robi ci plery, chłop robi ci plery, chłop. Maciek, uważaj, plery masz. Esz, o nie, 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 nie trafiłem go nawet ani razu.
Aha.
Nie mam pojęcia jak.
A ten Szyszek. Szyszek.
Trzy.
Nie! Miecz wyrzucił! A, bo on miał dwa, dobra, myślałem, że miecz wyrzucił.
Krzysiu je zupę nas bije.
Aha, co jest? Różowy?
I właśnie został jeden czerwony i mi rzuci.
Nie! Nie! Jakbym go trafił, to byłoby cudowne przecież. Oh shit. Here we go again. No, co? Jezu! No.
Jest!
Pół serduszka.
<laughs> Pół serduszka.
Jezu, ja od wysokości zdedałem praktycznie.
Krzyszek.
Złoto jedno, muszę zjeść gapa.
Został czerwony i różowy. Idę, chodźmy na różowy.
To tam, chyba. Wow, gładziutko.
Nie straciłem
Ale gładziutko ja wleciałem.
żadnego HP nie straciłem, tylko teraz jak spadałem.
Też, ja też, no.
Dobra, let's go. O, fuck.
Let's go to the beach, bitch. Let's go to the beach, bitch.
Mówimy oczywiście o plaży, jakby ktoś nie wiedział. O, fuck.
Tak, bitch, a drugie bitch to co innego.
Zaciąłem się w bloku, nie.
Jedno bitch to inne, drugie bitch to inne, znaczy co?
Śliwka. Śliwka. Drugie to śliwka. Chodź.
A.
Co? A, bo to nie rozwala. Mam pół serduszka. Masz kilo?
Nie.
Ja to kopię rączką.
<coughs> A kurde.
O no nie!
Mała. Szybko, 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 szybko.
Mam diamentowy kilof, już!
Ja skaczę, jakby co. Ja skaczę, ty rozwalaj łóżko.
Dobra. Kurde, ja kupiłem nie dość, że ja kupiłem TNT i diamentowy kilof u siebie, kurde.
O fuck, będą za nas. O shit. O, <laughs> dobra, został jeden różowy, jeden czerwony, robimy to.
Tak, musimy, proszę, proszę.
Dawaj.
Musimy teraz już to zrobić.
Tylko jak mieli większą szansę.
Musimy to zrobić. Nie chcę więcej rund grać.
A jakie więcej rund? Przecież my jedną graliśmy.
No, więcej mówię, że nie chce mi się grać już po prostu następnej, o to mi chodzi.
<laughs>
No tak, ale jedną graliśmy, racja.
Ej, bo jest problem.
Jezu, czerwoni kloca zrobili. A, czerwoni mają łóżko, no nie. Jezu, oni kloca zrobili na tym łóżku, Jezu.
Jest problem.
Ale klocuch.
A co, jak się wrócić? Do bazy naszej, bo chcę się wrócić.
No to wracaj się.
A nie mam jak wrócić, bo nie mam TNT, a mam 8 diaksów.
No i to jak ja ci mam pomóc? Czekaj.
Jest. A chodźmy na czerwony w ogóle.
Właśnie poszedłem.
Aha.
Próbuję już im rozwalić.
No to zrobili skybazę w ogóle też.
Dobra, już.
Dobra, ja będę patrzył, czy do nas nikt nie idzie na bazę. Oby. Jezu, mam odkryte łóżko trochę.
Nie, tak, dobra, sklepałem go. Uff.
O, bo ja nadal nie wiem, jak się wrócić na bazę ogólnie.
Dobra, już ci pomagam.
Wow, Superman! <laughs> Na ratunek.
Goodbye, nigga. Uj.
No przestań.
O kurde! O nie, o nie, o nie! Dobra, skraczowałem się tam, blok mi zniknął.
<laughs>
Dobra, przeżyłem. Tak to bym już zdedał. Już bym zdedał.
Ej, ogólnie, czekaj, ja mam wycinać ten na N słowo, mam wycinać?
Czy... Nie, bo to jest YouTube. Na YouTubie za to nie banują. To tylko na Twitchu banują.
O, to dobrze.
Czyli na streamie nie mów tego na N-worda.
<laughs> Okej. Okay. Mi ciekawe, gdzie jest ten różowy. Dobra, chodź na środek.
Wow, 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 chłopie, co ja odpaliłem?
Ło!
Zrobiłem 360, skoczyłem i jeszcze gładziusieńko na wyspę wylądowałem.
Gdzie jest? A tylko, gdzie jest ten różowy jeden?
Nie wiem.
Został on tylko, nie wierzę. Jak on jest w Diamond Secie, to go zabiję. Chyba.
<laughs> To go zabijesz, nie wiem, czy to się nie odwrócą rolę w sumie. A, dobra, gdzie ten różowy jest?
To gdzie ten chłopie?
Nie, no jeżeli on gdzieś kampi, to ja się wkurzę.
Nie, niech on spadnie w dziurkę.
Omygy, no nie, no proszę. A może spadł? Jak napisał omygy, to spadł? No nie, co zrobiłeś? Co zrobił?
Nie, może jest u nas na bazie, zobaczę.
Gdzie on jest?
On się gdzieś schował, jest sneaky tak, że go nie widzimy. U nas go nie ma. Szukaj go w całym środku. Na górze, a ja będę go na dole szukał. Może gdzieś tutaj jest.
Jest na środku, chodź. Czy na środku jest?
Idę, idę.
On jest w diamentowym secie.
Idę, idę.
Ja nie mam nawet zbrojki, weź.
Widzę go. Widzę go.
No co jest? Wypadł ode mnie, ty.
O fuck, dobra, lecę, lecę.
Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, no ja zdedam.
Biegnę za tobą. Biegnę za tobą. To nie, przybliżę go tylko do ciebie. Czekaj, uciekaj, uciekaj. O, shitny, ja.
Dawaj go! Chodź, ty masz dużo HP, dawaj, pierwszy wbijaj.
Dobra, patrz, co robię mu.
Weź mu fireballa, proszę, jeżeli masz.
Fuck.
Co jest? Gdzie on?
Co? Gdzie on jest?
Trzeba było w niego fireballa rzucać, a nie pod siebie.
Fuck. On ginie. On ginie.
Dobra, GG, GG.
Nie ma co robić.
Jest!
Jej, GG!
Jest!
TNT, TNT jeszcze.
Jest! O jest, udało mi się.
Ujum!
Jest, dobra, udało się.
<laughs> Jest.
O Jezu, tak, nareszcie.
Jest.
Tak, znaczy jak nareszcie, pierwsza runda.
Ale jakie nareszcie? O co chodzi? Przecież to jest nasza pierwsza runda.
Dobra, przypominam o wbiciu naszego Discorda, zostawieniu łapki w górę, subika z dzwonkiem, żeby was filmiki nie ominęły, link do Discorda znajdziecie w opisie, wbijajcie do niego na kanał, zostawcie u niego też suba, chociaż że on tam teraz praktycznie nic nie nagrywa, ale zawsze suba możecie zostawić.
<laughs> I wbijajcie do mnie na kanał.
Więc to było na tyle w tym odcinku, my się z wami żegnamy.
Jej, dobra, to żegnanko.
No, cześć!
Siema.